Witam wszystkich bardzo serdecznie na mojej prelekcji. Pogadamy sobie o grupach proxy, czyli generalnie jest to sposób na natywny mechanizm dostarczenia wysokiej dostępności dla Zabbix Proxy. Wersja 6.0 wprowadziła taki mechanizm dla Zabbix Serwera, natomiast wielkim marzeniem wszystkich użytkowników Zabbixa było to, żeby coś podobnego zostało wprowadzone dla Zabbix Proxy. No i z wersją 7.0 zostało to wytworzone. Ma oczywiście jakieś swoje, powiedzmy, ograniczenia, bo to nie jest rozwiązanie jeszcze idealne, natomiast jest to rozwiązanie, które ma szansę pomóc wielu z Was w obsłudze środowiska Zabbix. Więc tak z lotu ptaka, co możemy sobie powiedzieć o tych grupach proxy, co wiemy? Więc grupy proxy, znaczy proxy mogą być włożone w grupę proxy, tak jakby z definicji. Ważne jest też to, że nie ma obowiązku, żeby jakiś proxy było w grupie, co nie, więc to nie jest wymuszanie na nas, że teraz musimy mieć jakąś przynajmniej jedną grupę proxy. Czemu tak mówię? Bo pamiętamy o grupach hostów, co nie? Więc jeżeli tworzymy jakiegoś hosta, no to obligatoryjne jest dodanie go do grupy hostów. Aktualnie jest to wymuszone wewnętrznym mechanizmem Zabbixa, natomiast proxy takiego czegoś nie ma, więc ta grupa proxy jest dowolna. Kolejną sprawą jest to, że proxy będące w grupie proxy dalej może być używane jako zwykłe proxy. Więc to nie jest tak, że tylko i wyłącznie można na jeden sposób takiego proxy używać, bo może się okazać, że są pewne scenariusze, gdzie jednak byśmy woleli z tej grupy proxy nie korzystać. No i mamy wewnętrzny mechanizm load balancingu, więc to, które urządzenie serwer proxy aktualnie zbiera dane z danego hosta, zależy od wewnętrznych mechanizmów Zabbixa, więc nie jest to, znaczy jest to z grubsza deterministyczne, w sensie są określone warunki, które mówią, kiedy host będzie migrowany na inne proxy, natomiast nie mam na to specjalnie wielkiego wpływu. No ale jeżeli decydujemy się na utworzenie grupy proxy, żeby host był przez nie monitorowany, no to raczej sobie zdajemy z tego sprawę, że niekoniecznie nad wszystkim będziemy mieli kontrolę. Konfiguracja proxy jest w miarę banalna, raczej grupy proxy, ponieważ tworzymy sobie proxy podając formularz, podając nazwę grupy proxy, podając timeout, więc to jest czas, przez jaki proxy musi być niedostępne, żeby hosty z niego zostały przeniesione na inne proxy, należące do tej samej grupy oczywiście. I też mamy informację o tym, jaka jest minimalna ilość zdrowych proxy w danej grupie. I teraz bardzo ważna uwaga jest taka, że załóżmy, że mamy sobie grupę proxy, gdzie jest 10 proxy, dajmy na to, bo czemu by nie? No i w tym momencie ktoś by stwierdził, że dobra, to ja bym bardzo chciał, żeby minimalną ilością proxy było 10. No to w tym momencie to jest radosny strzał w stopę, ponieważ jeśli mamy grupę proxy 10 proxy i minimalnie oczekujemy 10 proxy, no to awaria jednego proxy z automatu powoduje nam niedziałanie grupy proxy w sposób należyty. Więc o wiele lepiej jest dać sobie odrobinę mniej, dajmy na to sobie 6, powiedzmy, więc to nam pozwala na awarię 6 proxy. Przepraszam, tak, no 6 proxy, dobrze mówię. I teraz uwaga jest też taka, że te proxy powinny być też odrobinę większe niż normalnie. Więc załóżmy sobie, że mamy jakiś monitoring prowadzony przez jedno pojedyncze proxy i monitorujemy tam, dajmy na to 20 hostów. No to w momencie, kiedy to proxy będziemy chcieli dać do grupy proxy, to musimy dać tam więcej RAMu, więcej CPU, więcej różnych innych bajerów. Z tego względu, że jeśli temu proxy przyjdzie monitorować więcej proxy, bo jakieś inne się wyłoży, no to z automatu potrzebujemy więcej zasobów, żeby ono to ogarnęło. Więc musimy zaplanować, że te proxy były odrobinkę większe, żeby mogły przyjąć obciążenie monitoringu z innych proxy należących do tej grupy. Więc warto o tym pamiętać. Dalej, jeżeli konfigurujemy proxy, to jeśli, tutaj zwrócimy uwagę na to, sobie wezmę sobie marker, możemy sobie podać kolor markera, oczywiście, podać sobie tutaj, co to nie działa, technologia mi przerasta aktualnie, więc jeżeli podaję sobie tutaj nazwę grupy proxy, to z automatu będziemy musieli podać sobie nazwę, znaczy adres tego proxy na potrzeby sprawdzeń aktywnych, ponieważ, znaczy do tego za chwilkę dojdziemy, natomiast musi być to adres, który faktycznie będzie wskazywać jednoznacznie na to proxy. Też robimy sobie informację, co jest aktywne proxy. Generalnie konfiguracja proxy jest identyczna, z wyłączeniem tego, że podając grupę proxy musimy podać adres proxy dla agentów aktywnych. Konfiguracja hosta jest dalej prosta, więc mamy tutaj na samym dole, znaczy prawie na samym dole, czy mam monitoring realizowany przez serwer, przez proxy czy przez grupę proxy. Oczywiście podając grupę proxy podajemy nazwę grupy proxy. Tak, tą, którą stworzyliśmy. Oczywiście. No i jak to już zrobimy, to w podglądzie proxy, to jest dalej w administracji proxy, zobaczymy informację, jakie mamy proxy. Więc mamy tutaj nazwę proxy, nazwę grupy proxy, której należy oraz z lewej strony mamy ilość i jakie hosty do tej grupy należą. I to jest też bardzo fajne, że widzimy, że aktualnie proxy 11, no tak niefortunnie nazwałem hosta w Zabbixie jak proxy, natomiast to by mógł być na przykład serwer Ubuntu, serwer Linux czy cokolwiek innego. Więc widzimy, który host jest aktualnie przypisany do którego proxy w ramach danej grupy. Więc to jest bardzo fajna rzecz, bo jeśli będziemy mieli jakieś zgłoszenie, że halo, halo, ale na moim hoście nie działa monitoring, dlaczego danych nie ma, no to patrzymy sobie, ok, które proxy danej grupy aktualnie go monitoruje, wtedy możemy się tam zalogować i sprawdzić, czy tam w logach coś radosnego siedzi. Więc ta informacja może być dla nas po prostu bezcenna czasami.
W momencie, kiedy jakiś proxy zacznie być niedostępny, zwróćcie uwagę na to, proxy 11 jest niedostępne od minuty i 26 sekund, więc jest to czas większy niż to, co było wskazane w konfiguracji, bo tam była domyślnie minuta, no to z automatu host proxy 11 pofrunął sobie na nasze proxy 12. Więc to się stało automatycznie, ale też zwróćcie uwagę na to, że ilość pozycji NVPS-ów wzrosła. I teraz tutaj są pokrywane literówki, które mam nadzieję przyciągną waszą uwagę, jak będę gadał o matematyce. Więc tak, pomijając to, że rebalancing grupy następuje przy każdej awarii proxy, oczywiście, to jeszcze Zabbix stara się, wchodzi to właśnie ten load balancing, o którym tak szumnie było, stara się, żeby każde proxy miało mniej więcej takie same obciążenie. I teraz, kiedy mówimy o tym, że grupa proxy jest zbalansowana, czy tam niezbalansowana, więc warunkiem pierwszym jest to, że zaraz będzie matematyka, bierzemy sobie wszystkie proxy, które należą do danej grupy i liczymy średnią hostów w danej grupie, która przypada na proxy. No i teraz muszą mieć miejsce dwa warunki. Po pierwsze, żaden host, żaden proxy nie może mieć więcej niż 10 hostów. W sensie mamy średnią plus minus 10 hostów, ten warunek musi być spełniony, żeby grupa była zbalansowana, więc nie ma takich odstępstw, a po drugie nie może być ani dwukrotnie tego więcej, ani dwukrotnie tego mniej. Więc patrzymy sobie, o, to proxy ma o 10 hostów więcej niż średnia grupy proxy, więc to proxy jest niezbalansowane, więc może zabierzmy mu jakieś hosty. I teraz to, co jest istotne, to to, że ten balans, czyli to rozkładanie obciążenia następuje tylko i wyłącznie w zdrowej grupie proxy. Co nie? Więc jeżeli będziemy mieli jakąś grupę, która jest niezdrowa, czyli wskażemy sobie, że mamy 9, tak jak ten pierwszy przykład był, co nie? Że mamy sobie 10 proxy w grupie i ustawiamy warunek, że mamy 10 minimalnych dostępności, więc jeżeli jedno padnie, no to z automatu ten mechanizm balancingu działać nie będzie. I teraz kolejna uwaga jest taka, że czemu mówię, że ten mechanizm mniej więcej rozkłada obciążenie? Z tego względu, że mamy tutaj balancing na podstawie ilości hostów. Natomiast powiedzmy sobie, że niektóre hosty mogą mieć takie większe, co nie? Więc zawsze, że mówimy o wydajności Zabbixa, mówimy sobie o NVPS-ach, prawda? Więc mówimy, że nie mówimy, ile mamy hostów, nie mówimy, ile mamy metryk, mówimy, ile jest NVPS-ów, wtedy wiemy, jak potężny jest nasz Zabbix. No i wiemy, że Zabbix wie, ile jest NVPS-ów na danym proxy, a skąd wiemy, że wie? Bo widzimy to na tym screenie, że Zabbix wie. Tak jakby dowód mówi sam przez siebie.
Natomiast NVPS-y nie są praktycznie brane pod uwagę, jeżeli chodzi o balansowanie proxy, tylko ilość hostów per proxy. Więc może być tak, że jedno proxy będzie bardziej obciążone niż reszta, bo trafiły mu się bardziej kaloryczne hosty. Więc to też warto brać po prostu pod uwagę. Tak jak było wspomniane, to jeżeli jakaś grupa proxy jest niezdrowa, tak jak na tym przykładzie, grupa pokazowa jest niezdrowa, no to balans będzie nieskuteczny, w sensie nie będzie działać. Mam tutaj dwa proxy, które nie działają i mają jakiś host w monitoringu, natomiast te hosty nie wędrują na ostatniego hosta. No więc widzimy, że na ostatnim proxy, więc jedno proxy się nudzi, a dwa pozostałe nie działają i powinno się monitorować, tego nie monitorują. Więc nie jest to takie stuprocentowe, że jakby to powiedzieć, to nie będzie w ten sposób, że Zabbix będzie wyciągał, wiecie, ostatni dech z tej grupy proxy, że ej, widzimy co ostatnie, mamy grupę proxy, gdzie jest 100 proxy, ale to jest ostatnie i widzimy, że ej, wrzućmy tam wszystkie hosty, bo przecież to proxy jeszcze żyje. Co nie? Tak nie będzie, no jak sobie pomyślimy, ma to sens, co nie? Ponieważ jeżeli jakiś procent proxy padnie, no to jest mało prawdopodobne, że hosty, które tam zostały, będą na tyle silne, żeby to obciążenie po prostu przejąć, co nie? Więc przymusowe danie im tego obciążenia mogłoby się skończyć tym, że nie będzie wtedy żadnego monitoringu. Więc warto o tym pamiętać. Konfiguracja to jest to, co wspominałem, że proxy, które jest w grupie, że jeszcze nie teraz, że można swobodnie dodawać i odejmować proxy będące w grupie. Więc widzimy, że tutaj proxy, które jest proxy 12, właśnie w grupie już po prostu nie jest. Można po prostu to radośnie dodać i odjąć w dowolnej chwili. No i potem też możemy zrobić tak, że tutaj mamy informację o tym, że jakiś host może być monitorowany przez jakieś inne proxy. Więc to jest, albo niech nie będzie monitorowany przez grupę proxy, tylko przez proxy, który jest w grupie, co nie? Ale w tym momencie nie będzie load balancing do tego hosta. Nie wiem, czy to mówię dosyć jasno, za dużo słowa proxy zdecydowanie w tym wywodzie. Natomiast rozchodzi się o to, że proxy może być dalej użyte jako zwykłe proxy, tak jakby nie było w grupie i w tym momencie nie jest dokonywany load balancing dla hostów, które są tak skonfigurowane. To jest to, co trzeba powiedzieć. Teraz tutaj wracamy do konfiguracji, bo mówiliśmy sobie o tym, że mamy ten load balancing, no i wyobrażamy sobie, że dla sprawdzeń pasywnych wszelkiego rodzaju nie jest to kłopotliwe, co nie? Ponieważ jeśli jakiś proxy monitoruje host, no to to proxy wie, że musi te żądania protokołem SNMP wysłać albo wysłać żądania do agenta w sposób pasywny i agent będzie dostawał tylko informację od tego proxy. Natomiast warto zrobić tak, że po stronie agenta skonfigurować wszystkie proxy w parametrze serwer. No więc to jest ten parametr, który mówi o tym, jakie mamy serwery, jakie serwery mogą się do nas dobijać po dane. Ponieważ jeśli tego nie zrobimy, to może stać się tak, że mamy jaki jest taki najbardziej prawdopodobny scenariusz, ano taki, że stwierdzamy, że mamy za mało proxy w grupie, więc dodajmy sobie jeszcze dwa, natomiast w agencie nic nie zmieniamy, bo zapomnieliśmy. I w tym momencie może być tak, że jakiś agent będzie monitorowany przez proxy, którego nie ma na liście w parametrze serwer. Więc w tym momencie monitoring będzie po prostu nieskuteczny. Więc to jest zagrożenie, o którym trzeba po prostu pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o parametr server active, to możemy podać sobie tylko jedno proxy, albo co najlepsze, możemy podać Zabbix server. I w tym momencie, jak dobijemy się do Zabbix serwera w tym wypadku, to serwer powie, że hej, proxy, które Ciebie powinno monitorować, jest takie a takie proxy. No i w tym momencie agent będzie już pamiętał, że to proxy ma dla niego konfigurację i nie będzie bez sensu dobijał się do Zabbix serwera. Takie podejście ma oczywiście swoje wady, bo jeżeli nie mamy Zabbix serwera w formie wysoko dostępnej, no to jeżeli serwer padnie, to nie będzie monitoringu. No też inne problemy, no ale w kontekście grup proxy nie będzie monitoringu przez proxy. Więc warto tutaj dać sobie parę wpisów. Więc co się stanie, że mamy tych proxy po prostu więcej albo jakiś proxy będzie nie działało? Więc zwróćcie uwagę na to, że mamy konfigurację parametru serwera, tak jak wspomniałem, że wszystkie proxy są wpisane, natomiast w parametrze server active mamy wpisane też wszystkie, chociaż nie musielibyśmy mieć tych wszystkich, to nie? A to ze względu na magię protokołu, który tam jest. Więc jaka sytuacja? Agent będzie dobijał się po kolei do wszystkich proxy, więc dobija się tutaj do pierwszego, to proxy akurat nie działa, no, tak czasami bywa, więc agent dostaje zwrotkę, nie dostaje zwrotki, bo proxy nie działa, co nie? On wie, że nie działa, idzie do kolejnego proxy. I tam od proxy dostaje informację, że ja nie wiem, co jest u Ciebie monitorowane w sposób aktywny, bo pamiętamy, że mówimy o Zabbixie aktywnym, ale proxy 13 na pewno będzie wiedziało. I to tutaj jest ten malutki JSON, To jest dosłowna zwrotka, którą można otrzymać. W sensie to jest zrzucone z TCP dumpa i zwróćcie uwagę na to, że ten adres, ten proxy 13 mshome.net pokrywa się z tym, co wpisaliśmy w konfiguracji proxy, które należy do grupy proxy. Więc ważne jest to, że to, cokolwiek tam wpiszemy, jeżeli to jest DNS, to żeby ten DNS był rozwiązywalny przez hosty, które monitorujemy, jeżeli to jest IP, to żeby ten IP był dostępny po prostu. Więc to, co tam wpiszemy, ma znaczenie, więc to nie jest tak, że walimy ręką w klawiaturę i jest dobrze. Nie, to musi być faktyczny adres tego proxy, bo w następnym kroku ten agent się dobije do tego proxy 13 i poprosi o konfigurację. Więc jeżeli się nie dobije do niego, no to mamy w tym momencie pewien problem. I teraz, jakie mamy ograniczenia? Ograniczeń jest kilka, więc takim najważniejszym jest to, że nie ma wsparcia dla pułapek SNMP w obrębie grupy proxy. Więc zwróćcie uwagę na to, że ktoś powie, że ale to totalnie nie ma sensu, ponieważ w tym momencie mamy to zrobione w ten sposób, że cała nasza infrastruktura sieciowa jest monitorowana przez grupę proxy i jest fajnie, bo działa SNMP, jest super, ale nie działają pułapki SNMP, tak? Dziwnie, co nie? I co, muszę stawić dodatkowy serwer obok, żeby tylko na pułapki? No na szczęście nie, bo pamiętamy o tym, że proxy może być dalej używane jako zwykłe proxy, więc możemy już istniejące proxy, które będzie w grupie host, grupy proxy, dać mu ten SNMP pułapki do monitoringu. I to w tym momencie będzie to po prostu działać. Natomiast pamiętamy o tym, że dalej jesteśmy podatni na pewnego typu awarię, jeżeli to jedno proxy, które monitoruje te pułapki, po prostu padnie. Więc może to być problem. Jest to na tyle ważne ograniczenie, w sensie jest to ważne ograniczenie, jest to poważne ograniczenie i Zabbix sobie zdaje z tego sprawę, więc oni pracują nad tym, żeby to ulepszyć. To nie są pewnego rodzaju rozmowy wewnętrzne, o których nie będę mówić, natomiast kombinują o tym, żeby to ograniczenie po prostu znieść. Więc tutaj na ten moment bierzemy to pod uwagę, ale żyjemy nadzieją, że będzie to elegancko ogarnięte. Ruch sieciowy oczywiście musi być udrożniony dla wszystkich proxy będących w grupie, w sensie, żeby nie było tak, że jakiś proxy, powiedzmy sobie, ma działający wpis w DNS-ie, drugie nie ma, jedno ma dostęp do takich portów, drugie nie ma. No musi być to po prostu jednolite na poziomie sieciowym, żeby mogły monitoring sprawować. No i kolejna sprawa jest taka, że proxy w grupie powinny być jednorodne. To znaczy to, że Konfiguracja ODBC, jakieś skrypty zewnętrzne i tego typu inne konfiguracje powinny być tożsame na każdym proxy, ponieważ jeśli tak nie będzie, to ryzykujemy, że w momencie, kiedy host będzie przerzucony na inne proxy będące w grupie, no to po prostu nie będzie dla niego jakichś parametrów konfiguracyjnych. Więc jest to bardzo istotna sprawa. Co jest łatwo sobie wyobrazić, że jakiś host jest monitorowany, bo to jest baza danych i robimy jakieś kwerendy, nagle ups, ponieważ dane proxy nie ma wpisów ODBC INI z connection stringiem i jest wtedy problem, więc staramy się o jednolitość w tym zakresie. No i oczywiście, jeżeli chodzi o jednolitość, to bardzo ułatwia to, że staramy się raczej pełnię konfiguracji trzymać w pozycjach, a nie w skryptach. Co nie więc w przykładu z ODBC, więc w pradawnych dziejach wszystko się wpisywało w ODBC INI, natomiast od pewnego czasu możemy connection stringa podać jako parametr w pozycji ODBC, co eliminuje praktycznie potrzebę na utrzymywanie tego pliku, więc to jest coś, co może nas odciążyć. Jeżeli mamy skrypty zewnętrzne, no to pytanie, czy one są potrzebne, czy możemy jakimiś natywnymi mechanizmami to ogarnąć. Więc pamiętamy o tego typu rzeczach. No i jeżeli chodzi o sprawdzenia pasywne, to one działają bez problemu. Pamiętamy to, co mówił Mateusz, że Zabbix Server i w zasadzie proxy ma mechanizm autonegocjacji, jeżeli chodzi o wersję protokołu, czy to jest JSON, czy to jest ten stary protokół. Więc tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast jeżeli chodzi o agenty aktywne, to wymagana jest wersja 7. Więc jeżeli się decydujemy na to, że grupa proxy ma nam w sposób aktywny monitorować jakieś agenty, no to nastawmy się na to, że te agenty muszą być w tej samej wersji, ponieważ w inny sposób one nie zrozumieją tego przekierowania. Co nie? Wróćmy sobie do tego slajdu, gdzie tutaj jest ukryty. To jest za malutki, albo ja potrzebuję okularów. Więc zwróćmy uwagę na to, że ten protokół, ta zwrotka, która jest wpisana, to jest nowość 7.0. Tego nie ma w poprzednich wersjach i jeżeli agent starszy to otrzyma, no to nie będzie w stanie tego po prostu ogarnąć. Nie będzie wiedział, co z tym zrobić. Więc staramy się wtedy te agenty wszystkie podbić również do wersji 7. Dobrze, pamiętamy o konkursie. To jest chyba trzeci raz, który będziemy o tym wspominamy. Ciekawe, do jakiej ilości dobijemy. Jeśli macie jakieś pytania, no to możecie znaleźć mnie na LinkedInie. Pytania też oczywiście w sesji Q&A, która będzie za dosłownie minutę. I dziękuję za uwagę.